Z nami zapewne usatysfakcjonowany prezes Jóźwiak po gali F E N pięćdziesiąt cztery. No i takie gale chce się oglądać, bo gala trwa bodajże trzy czy cztery godzinki. Teraz dziennikarze popracują pół godziny, no i można podsumowywać ten wieczór, także jak prezes go zapamięta.
Dobry wieczór Państwu, witam wszystkich serdecznie. No zgadza się, jestem usatysfakcjonowany, bardzo fajna gala, bardzo dobre walki, no dobrze się to oglądało. I co, jako promotor po takiej gali to jestem bardzo zadowolony i usatysfakcjonowany.
Ciężko wybrać taki jeden element, bo walki od pierwszej, czyli Jakub Szymanowski, zarówno po ten fantastyczny main event Wyroślaka z Grabowiczem, no przynosiły fantastyczne skończenia, ale gdyby prezes miał tak w kilku zdaniach podsumować te najważniejsze rzeczy i wybrać dla siebie taki jeden moment szczególny z tej gali, to co by to było?
No zgadza się, tutaj każda walka miała w sobie to coś, nie można się było dzisiejszego wieczoru nudzić. No to zdecydowanie najlepsze momenty, to tak, dla mnie najlepsza walka to main event Grabowicz versus Wyroślak, naprawdę super pojedynek, bardzo, bardzo szybkie tempo, zwroty akcji, mocna stójka, dobre akcje zapaśnicze, fajnie się to oglądało. Wyroślak w niesamowity, taki bardzo widowiskowy, wręcz ekwilibrystyczny sposób wychodził z tych takich straconych pozycji już parterowych, także naprawdę szacun, bardzo dobra walka, bardzo blisko. No i co, Janek Ciepłowski zrobił, zrobił swoją robotę, wygrał w bardzo widowiskowy sposób.
Łukasz Olech?
Bardzo spokojnie, bardzo duży potencjał widzę w tym chłopaku. Jakimenko również y, zrobił robotę. Ja już dziś zacieram sobie ręce na pojedynek Jakimenko versus Ciepłowski. No i Łukasz Olech pokazał, że trzeba się z nim bardzo mocno liczyć, że to jest naprawdę nadzieja polskiej wagi półciężkiej. No i ja też już dzisiaj czekam na pojedynek jego z Szewczykiem, bo
Przyszły mistrz U F C?
te, tego mu życzę z całego serca, no ale najpierw będzie musiał pokonać Bartka Szewczyka, tak?
Łukasz Olech?
To też ciekawa historia, bo jakiś czas temu razem trenowali w Ankosie, teraz yy, Bartek odszedł z tego Ankosu, dwóch takich młodych yy, prospektów, ale tak jak patrzę na, te, na, na tego Olecha, to naprawdę niesamowite warunki fizyczne, bardzo, bardzo wysoki, yy, atletyczna sylwetka, bardzo dobre zapasy, odkąd poszedł do Ankosu cztery lata temu, bardzo wzmocnił te, te, te zapasy, bardzo dobrze obala, niesamowity zasięg, no, no ostrzę sobie już zęby dzisiaj ten pojedynek.
Prezesie, a kto ma zacięcie freak fightowe, bo tak trochę odbiegliśmy od tematu. E, kto ma z tych zawodników i kto, kto ewentualnie...
Ale panie redaktorze, jesteśmy na gali sportowej.
Okej, okej, ale Janek Ciepłowski, kurde, w freakach na w Prime by się sprawdził, ale to mówiąc poważnie, są informacje, że część zawodników gdzieś dostanie to jeszcze walki dodatkowo freak fightowe, które są lepiej opłacane, no i przede wszystkim też e, popularność tych walk e, i postaci mocno wzrasta. Jak, jak prezes na to patrzy?
Tak, zgadza się, wiecie, fen ma, ma ten plus, to czego nie mają inne konkurencyjne sportowe organizacje, że też właściciele Fenu mają swoją freakową federację, także jeśli czasami z jakąś inną, większą organizacją nie jesteśmy w stanie konkurować, czysto, czysto sportowa federacja kontra sportowa, jeśli chodzi o kontrakty zawodników, to zawsze możemy wyciągnąć asa z rękawa, czyli posiłkować się Prime'em i wiadomo, że dla dobrego zawodnika, który marzy o U F C, to fajnie jest bić się w Fenie, mieć dalej otwarte te, te okno na świat, a sobie te, dorabiać się w walkach freak fightowych, gdzie tam też ich można ciekawie pozostawiać, także myślę, że tutaj sporo niespodzianki szykujemy do kibiców i niedługo już wszystko będzie jasne. Dzisiaj mówię troszeczkę ogródkami, nie trudno się domyślić, o kogo chodzi, ale <laughs> więcej informacji wkrótce.
Czy, czy to kasus Czarka Oleksiejczuka, który zdecydował się na zostanie z organizacji? Tutaj oczywiście w grę wchodzi jeszcze pas ponownie. No i oczywiście gdyby jakaś atrakcyjna, atrakcyjna walka w, we frikach, to, to chociażby Alan Kwieciński, czy na przykład, czy na przykład właśnie Adrian Bartosiński, z którym iskrzy tutaj mocno. I nie tylko.
No, na przykład chętnie bym zobaczył to taki pojedynek. Zobaczyłem pojedynek na przykład Czarka kontra Paweł Tyburski w stójce, czy też nawet jego pojedynek z Normanem Parke już w jakiejkolwiek formule. No i jest M M A na przykład.
W M M A.
Jest parę takich cieka-, ciekawych rywali. Na razie oczywiście nie potwierdzam ani nie zaprzeczam tych rewelacji. Czarek na razie został ogłoszony, yy, jego angaż dalszy w Fenie. Wiadomo, że on celuje w U F C, no ale ciąg dalszy tej historii nastąpi zapewne wkrótce.
A właśnie, jakie jest spojrzenie prezesa na to, co wydarzyło się, wydarzyło się podczas konferencji Fame M M A i e, gromy, które leciały w kierunku Pawła Tyburskiego? E, I czy w tej, w tej sytuacji Paweł Tyburski mógłby, mógłby ewentualnie gdzieś tutaj w Prime występować? No, prezes pewnie wie coś na ten temat.
To już trzeba pytać włodarzy Prime'u.
No okej, ale...
Ja, jest, ja jestem zawodnikiem Prime'u, także nie wiem, co tam włodarze <laughs> mówią. Nie no, żartuję się, śmieję. No wiecie co, no, Kasjo go prowokował, to o to chodzi, o to, o to, o to chodzi we freak fightach, tak, żeby sprowokować, żeby były jakieś smaczki i tak dalej. No, Paweł nie darzy go sympatią, no puściły tutaj hamulce mu troszeczkę. Akurat lubię jednego i drugiego, wiadomo, że do Kasjusza jest mi bliżej, a Pawła też bardzo lubię. No ale to trochę przesadził, że go uderzył tym mikrofonem, bo to mogło się bardzo źle skończyć, także to, no dokładnie było, było rozcięcie, były szwy, no Kasjusz przez to e, wypadł mu pojedynek, także wiecie, to, no, to nie jest fajne, tym bardziej, że został skontuzjowany nie, nie ze swojej winy, z winy nawet nie swojego rywala, także no tutaj ewidentnie ochrona nie, nie dowiozła tego, bo powinna, powinna jednak lepiej to zabezpieczyć, żeby nie doszło do aż takiego rękoczynu, także nie popieram takich rzeczy, to Poszło jeden moc za daleko.
Tam było rozcięcie nawet.
A co zrobić, żeby właśnie gale sportowe cieszyły się takim zainteresowaniem? Może jakiś właśnie taki, taki trochę poddymić gdzieś tutaj przy okazji sportu, bo chyba...
Wiecie, no w sporcie sportowcy nasi są trochę za grzeczni, wiadomo, we frikach jest trochę troszeczkę za dużo tej patologii i to też poszło za, za grubo trochę, ale w sporcie z kolei jest za grzecznie. Na przykład taki trash talk jak prowadzi Bartosiński z Oleksiejczukiem, no to, to jest fajnie, czegoś takiego wielu sportowcom naszym brakuje i to są takie dodatkowe smaczki, no bo ile można słuchać, że e, przygotowane przeszły, poszły super, waga będzie, będzie zrobiona i że znokautuję mojego rywala. No fani chcą coś więcej, chcą emocji, chcą trash talku, pokazał to wszystkim Conor McGregor, pokazała Asia Jędrzejczyk i dlatego oni są tacy popularni i zarabiali takie, takie pieniądze. No, sam sport, no ciężko, żeby się odrodził, bo nie wzbudzasz takiego zainteresowania, muszą ci zawodnicy coś z siebie dawać. No, ja naprawdę tutaj pełen y, jestem uznania dla Bartosińskiego, co tworzył jakiś kanał na YouTubie, coś tam próbuje robić i tak dalej. Znaczy w tą stronę to jest potrzebne, jak ktoś kuma tą grę i wie, że to sport to też jest biznes, to mimo wszystko nawet gale sportowe są też show biznesem, to trzeba troszeczkę się otworzyć i nie tylko same, same treningi, to też jest bardzo ważne, wręcz najważniejsze, ale tutaj marketing wokół, wokół też jest bardzo ważny.
Ostatnio pan prezes, mam wrażenie, w pewien sposób bardzo mocno odblokowany, jeśli chodzi o pojedynek z Japczanem. No widać było dużą przemianę mentalną, zwłaszcza i można było w końcu pokazać te wszystkie nabyte umiejętności, ale no we mnie pewny, pewien niepokój wzbudziła sytuacja podczas wywiadów na backstage'u, kiedy no, państwo z panem Murańskim rzucaliście w siebie inwektywami i odnoszę wrażenie, że to jest troszeczkę niedokończona historia też ze względu na ten wcześniejszy werdykt i czy to może stać już się niedługo, na przykład w formule M M A, aby nie było żadnych niedomówień.
Po kolei, no tak teraz była dobra dyspozycja, bo do ostatniej walki z Adrianem Ciosem byłem też w formie życia, bardzo dobrze przygotowany, a wyszedłem do oktagonu i nie pokazałem kompletnie nic, po prostu ja, jak, jakbym kompletnie nic nie umiał, także dało mi to bardzo dużo do, do myślenia. Poszedłem do psychologa sportowego, przepracowałem cały miesiąc z panią psycholog i mi odmieniła po moje podejście media, mentalne, zdałem sobie sprawę, jak bardzo ważna jest głowa w sporcie i po, po, po prostu zrozumiałem, że taktyka przed pojedynkiem mentalna jest równie ważna co taktyka sportowa, także tutaj w tej walce z tym, z Japczanem pokazałem się z bardzo dobrej strony, wszystko zagrało jak należy i mam nadzieję, że teraz będzie z górki. No a jeśli chodzi o Murańskiego, no to wiecie, tego gościa nie trawię po prostu i to mógłbym mieć dziesięciu psychologów, jakiego będę widział, to po prostu ja go tak nienawidzę, nie trawię, jest dla mnie taką kanalią, zakałą, ciężkim frajerem. To nie ma takich epitetów, które... Zabrakło mi epitetów, żebym, żebym chciał, chciał go określić, naprawdę. Nie ma, nie ma chyba takich słów dla takiego y, człowieka. To jest po prostu nędzna kreatura i tyle. Po prostu jak go widzę, to się odpalam. Jeszcze, a tam się odpaliłem szczególnie, bo siedzę sobie przed walką i wiadomo, że ja też y, bardzo mocno jestem połączony biznesowo z Prime'em. Jak widzę, że taka kanalia przychodzi do mnie, do mojego domu, przychodzi do studia i W takich niecenzuralnych słowach wypowiada się na mój temat, no to po prostu ja już odpalam się na takiego typa i mówię, ja mogę się z nim bić w każdej chwili, na, nawet mógłbym wyjść teraz za róg i stoczyć z nim pojedynek, po prostu nigdy nie biłem się z tak słabym rywalem. Najsłabszy z moich dotychczasowych wszystkich rywali, z którymi, z którymi walczyłem. Zostałem bardzo skrzywdzony, skrzywdzony przez sędziów i tyle, ja się mogę z nim bić w każdej chwili. Pytanie, czy on będzie miał odwagę ze mną wyjść, bo na razie robi wszystko, żeby do tej walki nie doszło.
Mhm. Wracamy do sportu. piętnastego czerwca, Ostróda, to jest już obowiązkowy punkt, jeżeli chodzi o, o, i o termin, i o, o mapę. Ta lokalizacja, ta północno-wschodnia Polska. Co jeszcze zostało? Miesiąc do gali.
Co jeszcze zostało przed Ostródą?
No nie, co zostało do, do roboty? No już karta w zasadzie dopięta, a też miesiąc między galami, no to jest dosyć napięty grafik, ale fen, fen lubi takie wyzwania.
Nie no, wiecie, nie no, my lubimy takie wyzwania, to z Ostródą to już będziemy tam chyba z szósty raz, czy siódmy nawet, już straciłem rachubę, także my już myślami jesteśmy gdzieś bardziej z przodu, już to plan, planujemy i pracujemy nad finansowaniem kolejnych gal, bo to Ostróda to jest samogra i także tam już jest wszystko jest układane, także już tutaj wszyscy czekają, yy, czekają na nas w tej Ostródzie, także myślimy bardziej o kolejnych galach, układamy wszystko, plan, planujemy. Tutaj Kuba robi bardzo dobrą robotę, jako matchmaker naprawdę jestem dla niego pełen uznania, bo z każdą galą, każda gala jest praktycznie lepsza od kolejnej, to świadczy o jego dobrej robocie i nawet jeśli te nazwiska nie są jakieś takie arcymocne na papierze, to jednak w oktagonie yy, dzieje się tak, jak powinno być, czyli są, są super walki, nie? To świadczy o dobrej pracy matchmakera.
To co, w zasadzie możemy tą galę uznać za udaną, zamkniętą i czekamy na Ostródę.
Tak jest, dziękuję bardzo, kłaniam się nisko i pozdrawiam wszystkich serdecznie, miłego wieczoru, dobranoc.